Istoto moja kochana, kiedy dostrzeżesz, że praca z samym sobą jest procesem i że to nie jest koncert życzeń i że to się nie odbywa w taki sposób, że mm, ty sobie coś wymyślisz i w ogóle już się tego pozbywasz. Pozbywasz się całego ciężaru, bo nauczyłeś się metody, sposobu, w jaki sposób się oczyścić lub uwolnić bolesne historie, które towarzyszyły tobie w twoim życiu. To jest tak gigantyczny proces, więc jeżeli chcesz, żebym ci mówił prawdę, to ci powiem prawdę. Nie zrobisz tego trzydzieści sekund. Chyba że chcesz, żebym ci mówił marketingowo, przyjdź do mnie, a cię uleczę. To w ogóle nie jest ta bajka. Prawda jest taka, że to jest proces. Proces, jak sama nazwa wskazuje, chociażby nagle, nie wiem, proces wychodzenia z choroby. No nie, nie uleczysz się tylko z chwili na chwilę, tylko dlatego, że sobie wymyśliłeś, że tak chcesz. Wymyśliłaś, wymyśliłaś. Wszystko wymaga czasu. Ziarno zasiejesz, trzeba poczekać, aż wyrośnie. Drzewko zasiejesz, trzeba poczekać, aż wyrośnie. Wiosna, zima, lato, jesień. Wszystko ma swój czas i swoje miejsce. Musisz dać sobie zgodę na wewnętrzny proces zmiany. Akceptacja. Akceptacja do tego procesu, do siebie samego w tym procesie. Kraków to w sensie Przemyśl.